Oj, coś nie najlepiej się czuję. Jakby mnie siły opuściły. <clears throat> Ciekawe, co mi jest. Chyba mam gorączkę. <clears throat> Strasznie mnie boli gardło. Ciekawe, ile ludzi teraz choruje. Bo chyba mnie dopadło przeziębienie jakieś. Może grypa. Nie daj Boże COVID. Przydałaby się jakaś wizyta u lekarza. Jakieś lekarstwo. Na pewno by mnie postawiło na nogi. Pewnie szybko bym odzyskał siły i zdrowie. Wiecie, to trochę tak jak w Ewangelii na piątą niedzielę zwykłą. A co tam się wydarzyło? Usiądźcie wygodniej i posłuchajcie tej Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka. I usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. I całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał i wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy.
Chyba każdy z was był kiedyś chory. Wszyscy znamy ten nieprzyjemny stan, jakim jest choroba. Nie czujemy się dobrze. Jesteśmy osłabieni. Nie możemy wykonywać normalnych, codziennych zajęć i obowiązków. Zazwyczaj leżymy w łóżku. Nasz organizm walczy z chorobą, bo czasem pojawia się również i gorączka. Przy lżejszych przeziębieniach wystarczy tylko kilka dni domowej kuracji. W poważniejszych przypadkach idziemy do lekarza lub przychodzi on z wizytą domową do nas. Dostajemy lekarstwa, które mają przywrócić nam zdrowie. Czasem bywa również i tak, że musimy poddać się leczeniu w szpitalu. Tak czy owak, robimy wszystko, żeby ratować nasze zdrowie i życie. Jednak są czasem takie sytuacje, kiedy nawet lekarze są bezsilni. Wtedy wiele osób zwraca się do Boga, prosząc Go o pomoc. Błagają o uzdrowienie. Do takiej sytuacji dochodzi w dzisiejszej Ewangelii. Jezus dokonuje bardzo wielu uzdrowień. Najpierw w domu Piotra. Widząc chorobę jego teściowej, podchodzi do niej, ujmuje ją za rękę, a gorączka natychmiast ją opuszcza. Odzyskuje ona zdrowie. Następnie Jezus uzdrawia wszystkich, którzy przychodzili do Niego z całego miasta. Wyrzuca także złe duchy. Może się wydawać, że niektórzy traktowali Jezusa jako wybitnego lekarza, a nie jako Mesjasza, który głosi Ewangelię i buduje Królestwo Boże. Ta sytuacja pokazuje bardzo ważną rzecz. Jezus niesie pomoc każdemu człowiekowi, który do Niego przychodzi. Każdemu, który zwraca się do Niego o pomoc. Nie odmawia nikomu. Jezus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, ma władzę uzdrowić człowieka z każdej choroby. Nie tylko z choroby ciała, ale z dużo bardziej niebezpiecznej i poważnej choroby, jaką jest choroba duszy. Jest nią grzech. Jezus jest naprawdę boskim lekarzem.
Moi drodzy, w leczeniu wirusów i bakterii, które wywołują różne choroby, wykorzystujemy środki medyczne i różnego rodzaju lekarstwa. Ale są one bezskuteczne w walce z chorobą, jaką jest grzech. Najlepszym i najpewniejszym środkiem na chorobę grzechu jest uzdrawiająca moc Chrystusa w sakramencie pokuty. To właśnie spowiedź sprawia, że rany, jakie w naszej duszy zadaje grzech, zostają uleczone. Odzyskujemy łaskę uświęcającą, czyli przyjaźń z Panem Bogiem i zostajemy uzdrowieni. Dzieje się to za każdym razem, kiedy tylko zdecydujemy się przyjść z naszym grzechem do Jezusa. On zawsze pomoże. On zawsze uzdrowi. Zapraszam teraz na spotkanie z panią Pauliną, która dziś przygotowała duchową apteczkę pierwszej pomocy.
Aby być zdrowym, trzeba o siebie dbać. Najlepiej stosując profilaktykę, czyli takie działania, które zapobiegają zachorowaniu. Czasami jednak mimo to zdarza nam się złapać jakąś chorobę i wtedy niezbędna jest wizyta u lekarza. Podobnie jest z grzechem, który jest chorobą duszy. Dzisiaj na warsztatach stworzymy apteczkę duchową, w której umieścimy kilka niezbędnych elementów potrzebnych do utrzymania zdrowej duszy. Potrzebujemy następujące materiały. Kartkę A4 sztywniejszą w kolorze czerwonym. Różnokolorowe kartki, ołówek, gumkę, nożyczki, klej i różnokolorowe pisaki. Bazę naszej apteczki będzie stanowiła sztywniejsza kartka w kolorze czerwonym. Ja chciałabym, aby moja apteczka była nieco mniejsza. W tym celu zagnę kartkę wzdłuż i po prostu odetnę po tym zgięciu. Następnie pozostały fragment kartki zaginam w taki sposób, aby składała się na trzy części.
Jedną z krawędzi białej kartki zaginam w takiej niewielkiej odległości w taki sposób. Następnie ten róg zaginam tak, aby ta krawędź dotykała zagięcia. Rozkładam i rozcinam wzdłuż tego zagięcia. Następnie pasek zaginam w taki sposób i rozkładam tak, aby powstał tutaj taki kwadrat. I do krawędzi tego kwadratu zaginam dalej mój pasek, tak jak taką harmonijkę. Następnie rozcinam. Z tych 5 kwadratów ułożę krzyż, który jest charakterystycznym znakiem apteczki i który przykleję tutaj. Krzyż jest już przyklejony na mojej apteczce. Teraz wytnę też elementy, które zobrazują zawartość mojej apteczki. Z kolorowych kartek wycięłam takie elementy. Ten prostokąt w kolorze zielonym zagięłam dodatkowo w takie skrzydełka, które posłużą mi do przyklejenia, tak, aby powstała tutaj taka kieszonka, do której będę wsuwała ten oto prostokąt. Następnie w mojej apteczce umieszczę również kształt serca. Wykorzystam również kwadrat, który zagnę w taki sposób.
I również przyklejam. Ten prostokąt zginam na pół i również jedną połowę smaruję klejem i przyklejam do mojej apteczki. Żółty prostokąt pozaginałam w taki sposób, aby powstały takie drzwiczki. Smaruję tą część klejem i również przyklejam. Pozostał jeszcze pasek białego papieru, który zwinę w taki rulonik. Trochę z jednej strony i mniej więcej tyle samo z drugiej strony. I tą część smaruję klejem i także przyklejam. Ja w mojej apteczce umieściłam witaminy. A witaminami dla duszy jest codzienna modlitwa. Ważne, aby była codzienna i regularna, tak jak zażywanie witamin. Moje serduszko podpiszę jako zdrowy styl życia. A jest nim dla duszy czynienie dobrych uczynków. Zdrowe ciało wymaga zdrowego odżywiania, a dla duszy to Eucharystia jest zdrowym odżywianiem.
Nie ma lepszego pokarmu dla duszy niż Komunia Święta. W mojej apteczce umieszczę także receptę. Dla duszy to czytanie Słowa Bożego jest receptą na uniknięcie choroby grzechu. Jeśli jednak zachorujemy czy zranimy się, potrzebne jest odkażenie i opatrzenie ran. Dla duszy to spowiedź jest wizytą u lekarza, kiedy to sam Jezus odkaża i opatruje rany duszy spowodowane grzechem. Na ostatnim elemencie mojej apteczki umieszczę poradę lekarza. A jest nią adoracja Najświętszego Sakramentu. Jest ona rozmową z lekarzem Jezusem, jak radzić sobie z pokusami i unikać grzechu. Typowa apteczka zawiera wszystko to, co niezbędne jest do udzielenia pierwszej pomocy w razie nagłego wypadku. Nasza apteczka duchowa zawiera nie tylko elementy niezbędne do leczenia, ale także pokazuje profilaktykę, jaką należy zastosować. Życzę Wam, abyście nigdy nie zapomnieli, że istnieje coś takiego jak apteczka duchowa. Skoro każdy powinien wiedzieć, jak zadbać o swoje ciało, to koniecznie też trzeba zadbać o swoją duszę i apteczkę duchową mieć zawsze przy sobie.
Jestem już cały i zdrowy, a apteczka duchowej pierwszej pomocy jest już gotowa. Mam nadzieję, że i wy wykonaliście taką samą i że będziecie z niej korzystać każdego dnia. Są jednak takie sytuacje, że apteczka duchowej pierwszej pomocy nie wystarczy. W takich sytuacjach nie czekajcie. Idźcie śmiało do Chrystusa, który czeka na was w konfesjonale, aby przyjść z uzdrawiającą mocą. Bywajcie zdrowi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.